Ile pączków planujesz dzisiaj zjeść?
Planuję? Może jeszcze ze dwa. Starczy.
A ile zjadłeś do tej pory?
Dwa.
Czyli matematyka się zgadza, 4 zje.
5 będzie.
<laughs>
Co najmniej 4.
O, dlaczego aż tyle?
Tłusty czwartek, to trzeba spróbować i czuję się bezkarna dzisiaj, tak? Oszczędzam się cały rok, a dzisiaj mogę sobie pozwolić na więcej.
No właśnie idę po pączka.
A ile pani planuje kupić, tak się zapytam?
Niedużo. Skromnie, nie, pączków nie można za dużo jeść.
Ja dwa, maksymalnie.
Dlaczego tylko tyle?
Za dużo kalorii.
Ja jeszcze nie jadłam żadnego, planuję no jeden najwyżej. No tylko tyle ze względu na figurę, proszę pana, bo ja dbam o
No jeszcze zero.
Ja jednego zjadłam, ale mam już drugiego w torbie.
Ja jestem na takim troszkę, więc myślę, że jeden na pewno się skuszę.
No myślę, że w tym roku tak nie za dużo, może ze dwa, tak bez przesady. Myślę, że tak dwa wystarczy.
Żadnego nie zjadłem. A tylko dieta i siłownia.
A jaki jest pani sposób na spalenie tych kilogramów po zjedzeniu pączków?
Dzisiaj nie będę spalać. Będę spalać w weekend. Pojadę na rowerze na działkę.
Myślę, że dużo energii tutaj stracę w pracy.
No siłownia, spacerek.
Myślę, że bieganie, jakieś tak gdzieś tam opisują, że jakieś bieganie półgodzinne. Ja myślę, że po prostu jutro trzeba by było troszkę diety i wszystko się unormuje.
Myślę, że biegając, ale jestem zbyt leniwa, żeby to robić.
Spacerem, dłuższym krokiem takim marszowym.
No to bieganie z samorządem. Trzeba ich pilnować, tych wariatów zawsze. Dużo schodów mamy. Może wycieczka z autobusem do domu, jak ktoś nie zdąży. Czy sobie zaniesie. Zobaczymy.
Pobiegać. Na przykład.
To jest idealna okazja, bo będziemy mieli dwa WF-y, więc na pewno to spalimy.
Przede wszystkim siłownia, dużo biegania i odpowiednio zbilansowana dieta.
Można krew oddać. Wczoraj ludzie oddawali krew w szkole i spalili wszystko i mogli teraz muszą zjeść dużo pączków.
Bardzo fajny cel, o którym mówisz. Oddałaś też krew?
Nie, ja nie oddaję, za bardzo się boję.
Teraz jest ostatni tydzień przed Wielkim Postem. W jaki sposób zamierzasz spędzić ten czas?
Mam nadzieję, że z przyjaciółmi na jakąś imprezę się wybierzemy jeszcze właśnie w karnawał w sobotę, zanim ten post przyjdzie.
Na siłowni.
Tylko siłownia.
No i bieganie.
No już będziemy mieć post, więc nie będę jeść słodyczy i to będzie jakaś taka moja forma postu.
Myślę, że pączki w domu piekę, ponieważ jestem w pracy, więc się nie udało.
No na pewno korzystać z tego, co można jeść, jeść wszystko, póki można, nie wiem.
A coś jeszcze? Można na przykład wyjść do klubu na imprezę?
No pewnie, czemu nie? Bawić się dopóki można.
Na balu już byłam, więc myślę, że odpocznę po prostu.
To wakacje, ja się oszczędzam.
Ja się nie bawię, bo ja się stresuję przed maturą i się uczę codziennie.
Już się nie bawię teraz, tylko się uczę.
Może przesądy, coś się na przykład stanie, jeżeli się pączka nie zje w tłusty czwartek?
To jest tradycja. Ktoś, kto nie stosuje tradycji, to na to nie zwróci uwagi. Ja na przykład jestem tradycjonalistka, pączek musi być, śledź później i tak dalej.
W przesądy nie wierzę, ale mówię, chcę sobie dzisiaj pozwolić na więcej.
Nie znam żadnych, ale tradycje należy kultywować, dlatego też jem pączki w tłusty czwartek.
No podobno ma się nie powodzić do końca roku.
A nie, nie słyszałem, ale na pewno będzie babcia krzyczeć. To jest na bank, że jej pączków nie jesz.
No na pewno jakieś nieszczęście będzie.
Człowiek jest szczęśliwy, jak nie zje pączka, jak dla mnie. Ja jestem szczęśliwym człowiekiem dzięki temu.
Nie wiem, może później człowiek jeszcze bardziej tyje, jak nie zje tego pączka dzisiaj. Jak jest dzień, to trzeba skorzystać z tego jedzenia.
Ile pączków sprzedało się w to słodkie święto i po jakie wersje tych słodkości najchętniej sięgali sieradzanie?
Myślę, że około 800, 700, tak trudno mi powiedzieć, bo tutaj dostawa non-stop jest i klientów mamy nowych od samej godziny za 15 szósta już cała Polska tradycyjnie, nie było dużo kolejek, ale sprzedaliśmy bardzo ładnie. Takie domowe, tradycyjne, myślę, że takie najbardziej tradycyjne, ale różne.
Najzwyklejsze, bez nadzienia, bez dodatków.
Tłusty czwartek to wyjątkowe święto. Chyba nie ma osoby, która nie zje żadnego pączka. Uczniowie drugiego liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Żeromskiego w Sieradzu wychodzą po raz kolejny ze wspaniałą inicjatywą. Więcej o niej powie przewodnicząca samorządu uczniowskiego Martyna Kamińska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, jak wygląda ta dzisiejsza akcja?
Dzisiaj rozdawaliśmy po klasach pączki dla uczniów oraz po starej tradycji przygotowaliśmy dla uczniów chleb ze smalcem oraz kiszone ogórki, aby się poczęstowali i zobaczyli, jak kiedyś ludzie obchodzili ten tłusty czwartek.
Ale widzę, puszka również stoi. Na jaki cel?
Tak, zbieramy dla chorego Wojtusia, który choruje na SMA i każdy uczeń, który jest chętny, może wrzucić do puszki i wspomóc tą fundację.
Bardzo uczniowie są chętni na chleb ze smalcem i ogórki.
Znaczy dopiero ruszyliśmy i mam nadzieję, że będą chętni, ponieważ jednak każdy prawdziwy Polak lubi zjeść sobie prawdziwy chleb ze smalcem, więc myślę, że będzie przyjemnie i każdy uczeń się skusi.
Najważniejsze, żeby w słodkie święto również przy okazji pomóc drugiemu człowiekowi.
Dokładnie tak.
Tak jak właśnie po staropolsku trochę, tak jak robiliśmy zamiast Halloween dziady w szkole, tak dzisiaj tłusty czwartek robimy też jak było kiedyś. Po prostu tłuste jedzenie, a nie samo słodkie pączki. Taki powrót do przeszłości.